Cześć, witam was bardzo serdecznie. Dziś pokażę wam, jak przejebać wszystkie skiny na csgolounge.com. Co potrzebujemy? Skiny, przeglądarkę, stronę csgolounge.com i tyle. Dobra, musimy się zalogować. Jak już się zalogowaliśmy, musimy się upewnić, czy twój profil nie jest prywatny. Jeśli jest prywatny, musicie to zmienić gdzieś tam w ustawieniach Steama, to myślę, że sobie poradzicie. I druga rzecz, którą musicie ustawić, to Your Steam Trade URL. Wchodzicie sobie prawym na to, otwieracie, strona od razu, w sumie wystarczy kliknąć, to coś się od razu otwiera. No ale dobra, tu się otworzyło. Kopiujecie sobie ten link, wklejacie tutaj, change i wszystko powinno być ok. Jak coś nie działa, to jest wina tej strony, bo ona często nie działa. <laughs> Dobra, jak już wszystko jest ok, wybieracie sobie mecz, który chcecie obstawić, powiedzmy Anglia na Rosję. No i tu na przykład taki komunikat, to jest ich problem jakby z ich strony. Często tak się zdarza, trzeba trochę podświeżać. O, dobra. No i wybieracie sobie, co chcecie obstawić. Powiedzmy UK. No. I tu macie pokazane, ile wygracie na przykład, jak obstawicie na UK, tyle wygram, a jak na Rosję, to tyle. A tu macie pokazane, ile wygracie, jak postawicie 1 dolar. 2,36 za 1 dolar. No. I powiedzmy, że obstawiliśmy to UK, wygraliśmy skiny. Przechodzimy do My Bets. Te skiny są w tym miejscu, gdzie właśnie jeżdżę myszką. Wygrane i te, które obstawiliśmy. Teraz są dwie opcje. Można skiny odebrać i masz je u siebie w ekwipunku już na CS-ie, możesz je nosić i tak dalej. Albo możesz je sobie zostawić jakby na tej stronie i gdy chcesz obstawić następny mecz, to nie musisz czekać na bota, tylko wchodzisz Returns i te skiny są tutaj. Klikacie je, robicie place bet i one od razu już są obstawione. Bo jak chcecie obstawić pierwszy raz mecz, to musicie robić place bet i dorwać bota, który w prawym dolnym rogu pojawi się takie okienko, nazwa bota i your offer is ready. Przekazujecie mu skiny, mecz jest obstawiony i czekacie. No. Według mnie lepiej zostawić sobie te skiny, bo czasem nawet przez 2 godziny można nie dorwać bota i jest to trochę denerwujące. Myślę, że to chyba wszystko. Więc życzę powodzenia w obstawianiu. Trzymajcie się, na razie.